Jest z nami Mariusz Kozłowski, bramkarz drużyny Rzezimieszki Łobuzy. Cześć, Mariusz.
Cześć, cześć.
Jak się dzisiaj grało? Można było się skupić, bo trzeba powiedzieć, że szczęśliwym tatą zostałeś w dniu dzisiejszym.
No dzisiaj tak się złożyło właśnie, dziękuję, dziękuję bardzo.
Gratulacje. Można było się skupić na meczu?
Znaczy można było się skupić, no ale no wiadomo, no to jest przeżycie jednak i no i ciężko, ale można było, no.
Ale nie chciałeś odpuścić i chciałeś przyjść dzisiaj na spotkanie.
Tak, jak najbardziej chciałem, ponieważ to bardzo fajna sprawa te rozgrywki FLS, gram od niedawna, można by powiedzieć. I bardzo mi się to podoba tutaj.
Natomiast dzisiaj niestety porażka. Czego zabrakło do zwycięstwa?
No jak zwykle, no, można by rzec, że trochę kondycji. No i obrona, głównie obrona. A tak jeszcze mamy w miarę jako taki dobry, ale
Polakow ze Szczepanem z przodu dają radę, natomiast no, z tyłu do poprawy.
no tył jest do poprawy, tak.
A jak swoją formę oceniasz osobistą w dzisiejszym meczu? Można było wybronić kilka piłek?
<laughs> Wiesz, oj można było spokojnie wybronić, no ale no wszystkiego się nie da jednak, no.
Jeszcze raz gratulacje i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję również.